Witam na moim kanale, cześć wszystkim. Dzisiaj będziemy sobie kodować klapę bagażnika, żeby nam się otwierała z pilota i zamykała automatycznie, że nie musimy klikać przyciskiem na klapie. Komputerek mamy wpięty, otwór. Załączamy zapłon. Wchodzimy sobie w aplikację. Łączymy się z samochodem. Połączenie udane. Wchodzimy w opcję kodowanie i obsługa. Dajemy, akceptujemy warunki. Robimy sobie pierw kopię zapasową, żeby nam się utworzyła w razie, aby coś się nam przestawiło w opcjach, to w razie W zrobić sobie kopię. Wchodzimy sobie w drzwi, regulowanie i otwieranie. Klikamy sobie. Pokazuje nam się tutaj parę opcji i jest opcja otwieranie i zamykanie bagażnika z pilota. Klikamy sobie na to i dajemy aktywne. I on sobie nam wybiera. Opcja jest zakodowana. Wracamy, cofamy sobie, rozłączamy sobie połączenie. Wyłączamy zapłon. Bierzemy kluczyk. Idziemy sprawdzić, czy działa. Zamykam samochód. Klikamy sobie przycisk otwierania bagażnika. Przytrzymamy chwilkę. Bagażnik nam się otwiera do góry. Teraz sobie weźmiemy tak samo. Przytrzymamy chwilę zamykanie, otwieranie bagażnika. Cyk. Bagażnik daje sygnał, że będzie zamykany. Bagażnik zamknięty. Więc nic trudnego tak naprawdę, bardzo szybko można sobie zakodować samemu. Więc jak coś chcecie jeszcze, żebym Wam zakodował, dajcie znać w komentarzach. Dajcie łapkę w górę, Wam się podobało. Hej, siemanko.